E, witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na październik dwa tysiące dwudziesty trzeciego. Zobaczmy, co u Was będzie się działo w tym miesiącu. Jaka jest sytuacja? Rycerz kiju, rycerz mieczy. Wyzwania. Rycerz pentakli. Podstawa. Co jest podstawą? Co jest przyczyną? Ósemka pentakli. Trójka kijów. Przeszłość. Pokaż nam przeszłość. Król pucharów. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Szóstka kijów i wisielec. Najbliższa przyszłość. Dziesiątka mieczy. Wy w tej sytuacji. Rycerz miecz, y, paź mieczy. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Siódemka kijów. Królowa pentakli. Czego nie widać? Wieża. I potencjalny wynik. Ok, coś bardzo chce wypaść. Piątka mieczy. Mhm. Ok, dobra. I pod spodem mamy kartę świat. Przesuńmy troszeczkę. Ok. No dobra. <clears throat> Zobaczmy, co się dzieje. Mam wrażenie, że jest tutaj brak dostępu do czegoś, albo nie możecie się dogadać z kimś. I, i dlaczego? <laughs> Mam wrażenie, że macie jakieś inne sposoby myślenia co do sytuacji i być może byki wymagają od kogoś zaangażowania i trochę jest takiego tuptania w miejscu, takiego jestem gotowy, czekam na start, takiego boksowania się trochę, pokazuje mi się obraz, e, zanim konie w biegu wystartują, to są w tych boksach i one już są tam nabuzowane, czekają, aż drzwi się otworzą i będzie bieg.
E, wyścig, prawda? I jest dużo takiej energii Twojej, gotowości, działania, e, masz własne zdanie e, i myślę, że kurczę, może się skończyć tutaj jakąś kłótnią albo jako jakimś um, no energia nie da się długo trzymać w jakby w takiej pozycji e, e, wstrzymanej, a tej energii jest dużo i możesz, może się okazać, że mamy pretensje do tej osoby, e, która na przykład siedzi i nic nie robi, albo zupełnie ma inne podejście do tego, albo nie chce pomóc, albo nie chce się zaangażować. Macie wspólny plan, a jedna osoba po prostu tak jakby e, wygląda na to, że jakby nie idzie za tobą, <laughs> ok? Albo cię nie wspiera. Myślę, że chcesz osiągnąć sukces, dążysz do czegoś bardzo ambitnie, byku, i ma ci to załatwić sprawę. Tak jakby, no ten wisielec dla mnie w tych dążeniach i w tym, co masz w głowie, mamy sukces i wisielec, czyli, czyli sukces i po sprawie. I tak jakby na długi czas mamy to z głowy. E, czyli załatwienie konkretnie czegoś, co pozwoli nam, powiedzmy, usiąść i się zrelaksować, bądź poukładanie sobie tak tutaj być może kontaktów w, pra- w pracy, żebyśmy nie, jakby teraz jest duży nakład, ale w przyszłości, żeby to, to nie, jakby nie trzeba było wiele robić. I <clears throat> być może starasz się o jakąś nową pracę i cały proces się bardzo przedłuża, a Ty jesteś już gotowy i bardziej gotowy chyba być nie możesz. E, no, idzie dziesiątka mieczy, więc na pewno jakoś sytuacja się zamknie. Natomiast ta piątka mieczy dalej mówi o jakimś konflikcie i o tym, że będzie spięcie. I <clears throat> no dobra, zobaczmy teraz po kolei, bo jeszcze ta wieża mówi o, tak jakby te karty mówią o tym, że coś tutaj pęka, ok? E, więc może się po prostu e, skończyć jakąś tutaj kłótnią. Ona na pewno oczyści atmosferę, ale mm, mm, no, to Twoje nastawienie w rycerzu mieczy e, jakby i, i paziu mieczy może tutaj jakby zdwoić chęć przeforsowania jakiegoś swojego pomysłu. Dobra. I właśnie, mamy tego rycerza mieczy, mamy również wyzwanie jako rycerz pentakli, rycerz tej królowej, która jest tutaj w otoczeniu. E, więc myślę, że jakby dążenia E, jakieś wspólne dążenia się tutaj jakoś nie schodzą. E, albo nie chcesz, może być też tak, że chcesz coś zrobić po swojemu dosyć szybko, zamiast zrobić tak, jak ta osoba w Twoim otoczeniu by chciała. No i jest tutaj ten konflikt i mm, myślę, że em, pewne zatrzymanie całej tej sytuacji, co powoduje właśnie jakiś wybuch, jakieś oczyszczenie, jakieś, e, myślę, zamknięcie sprawy. Dobra. Pod spodem też mamy tą kartę świat. Teraz po kolei <laughs> e, byki. Ale zanim przejdę dalej, e, chciałam Was, byki, zaprosić na mojego Instagrama i Facebooka. Zaczynam działać tam też. E, na pewno będzie karta dnia. E, także jeżeli Was to interesuje, linki są w opisie, to widzimy się e, w social mediach. No dobra. Twoja sytuacja, rycerz mieczy. Duża prędkość. Rycerz mieczy mówi o tym, że atakujemy albo zwiewamy. I tu jest gotowość. On tak naprawdę, patrząc jakby na sytuację, działa bardzo szybko. Może trochę działać o-, ostro i szorstko, ale liczy się tutaj prędkość. Ty w tej sytuacji paź mieczy, więc mam wrażenie, że to jest totalnie Twoja inicjatywa, byku, w tym miesiącu, przeforsowania jakiegoś pomysłu, który wychodzi od Ciebie. Paź mieczy mówi o komunikacji, o jasnym i klarownym, logicznym zadawaniu pytań. To jest wiedza, to jest zgłębianie wiedzy, to są pytania. Paź mieczy jest takim, no, czasem mówi o takim ostrym i bardzo konkretnym zadawaniu pytań, patrzeniu na szczegóły, kwestionowaniu rzeczy. On jest bardzo logiczny. Czasem paź mieczy mówi o szpiegu, o kimś, kto drąży temat i chce dojść do samego dna sytuacji. I będzie zadawał niewygodne pytania i jest bardzo inteligentny, mimo tego, że jest młody, to są konkretne rzeczy. Więc zdecydowanie Twoja inicjatywa. Co jest wyzwaniem? No i ta szybka energia, on tutaj jest jakby w gotowości, w pozycji gotowej, tutaj wręcz rusza jako jego alter ego. <laughs> Mamy tego e, rycerza pentakli i to jest w ogóle Twoja energia. E, tak, bo mamy karty ziemskie i tutaj w otoczeniu też ta królowa pentakli.
Więc rycerz Pentakli stoi i czeka. Stoi w gotowości. I zwykle, kiedy ta karta jest wyzwaniem, mówi o bardzo powolnym rozwoju sytuacji. Albo wręcz sytuacja stoi i się nie posuwa do przodu. Więc mamy tutaj pewien clash, jesteśmy gotowi, chcemy to przepchnąć, a to jest dla Ciebie wyzwanie, jakby czekanie, powolny rozwój, być może nieryzykowanie czegoś, albo robienie tak naprawdę tak, jak ta królowa chce. I to jest znowu Twoja energia, królowa Pentakli, ona ma pieniądze, ona jest bardzo zaradna, konkretna i ona ostrożnie działa, ona nie ryzykuje. I to, co się od razu pokazuje, to to, że jest tak jakby zakaz dostępu do tej królowej albo do jej zasobów, tak? I mm, mamy, mamy tą siódemkę mieczy, czasem jest to karta blokowania albo nieodpisywania. <laughs> Siódemka mieczy, mówię, kijów. Siódemka kijów mówi o tym, że ktoś broni do siebie dostępu yy, i ktoś również nie boi się tego, jak on widzi świat i będzie, będzie skutecznie to odpierał. I co on odpiera? Sześć kijów, czyli to, co Ty masz w głowie, ten sukces, który Ty chcesz poprowadzić do przodu, tak? Zwłaszcza, że mamy tą, ten wieniec zwycięstwa, e, który również jest tą kartą świata. Ok, więc, więc tak jakby jest cofanie, bo siódemka, cofamy się o krok do tyłu. Przed czym się broni? Przed Twoim pomysłem, przed Twoim punktem widzenia. E, no i mamy tą szóstkę, czyli kartę sukcesu, ambitnych planów, e, dążenia, przywództwa, e, Twojego pomysłu na rozwiązanie tego problemu. No i mamy również to, tę kartę wisielca, więc jakieś zatrzymanie, jakaś pauza i to może być również e, tak jakby Twoje dążenie do tego, aby coś zrobić i pociągnąć wszystkich innych za sobą, e, tych, którzy tak jakby wiszą tutaj w powietrzu i się nie angażują. I trochę może to być jakaś kulminacja albo kumulacja czegoś, bo już w przeszłości mamy tego króla pucharów, który jest bardzo takim płynną postacią, który mm, ciężko wyczuć, co on myśli o sprawie, a już na pewno on jest taką pływającą po wodzie, więc zmienia swój kierunek i nie do końca wiadomo, gdzie on stoi. Po której stronie na przykład, tak?
Co mamy u podstawy? Ósemka pentakli, coś, co jest prawie skończone, albo chodzi o sprawy zawodowe, coś, na czym nam bardzo zależy. E, bo tutaj jest polerowanie, szlifowanie, <clears throat> dopracowywanie czegoś po godzinach, praca mistrzowska, dokładna, e, albo praca, o którą w ogóle się staramy, tak? E, trójka kijów mówi o nowym horyzoncie, nowych perspektywach, również czekanie na okazję, czekanie na, e, na ten odpowiedni statek, który zabierze nam w nową drogę. Więc wszystko by się zgadzało, są ambitne plany, ale one są, mam wrażenie, niezgodne z Twoim otoczeniem. Macie inne być może priorytety albo inną drogę do zrealizowania tego planu. Twoja jest bardziej dynamiczna, tej drugiej osoby, czy to jest Twój partner, czy to jest współpracownik, jest um, mało angażująca, bądź bardzo taka bezpieczna, zachowawcza. No i e, myślę, że nie do końca chcesz właśnie tak robić. Nie chcesz czekać. Być może widzisz okazję i nie chcesz jakby czekać. E, co nadchodzi? No, dziesiątka mieczy mówi o tym, że sprawa zostaje zamknięta. Albo poddajesz się i widzisz, że nie da się tutaj przeforsować, albo z jakimś wielkim bólem e, tutaj e, może sprawa umiera, albo może dostajemy jakąś negatywną odpowiedź od, od czegoś, tak? Gdzie złożyliśmy dokumenty, gdzie byliśmy już tak jakby, czy zadaliśmy komunikację, jakieś pytanie, gdzie jesteśmy gotowi już ruszyć po prostu z kopyta, tylko czekamy na sygnał. No dziesiątka mieczy mówi o tym, że coś może się tutaj nie udać, albo się po prostu podasz, stwierdzisz, że no nie da się tego przepchnąć z tą osobą, albo nie da się ułożyć tej osoby tak jakby po mojemu, ok? E, czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No wieża mówi o rozpadzie. Wieża mówi o tym, że korona spada z głowy. E, no to może być również konflikt, e, bo, bo wieża mówi o tym, że coś wreszcie tutaj narosło i musi to pęknąć. No jest to karta destrukcyjna, ale to może być też taka oczyszczająca atmosferę kłótnia. Natomiast patrząc na tą dziesiątkę, myślę, że Wychodzi, w, tak jakby pozbawiamy się pewnych jakichś złudzeń co do tej sytuacji, albo już zrobiliśmy wszystko, co się da i sytuacja zostaje tak jakby zamknięta. Tym bardziej, że właśnie mamy też tą kartę świat. E, więc przynajmniej będziesz wiedział, na czym stoisz, e, byku. No jak się kończy? Mam wrażenie, że się nie poddajesz, bo piątka mieczy mówi o tym, że jest atak wszyscy na jednego, więc tu w ogóle możesz się totalnie z czymś nie zgadzać, albo e, ta karta mówi o pokazaniu pazurów. E, I myślę, że się tutaj nie poddajesz. Myślę, że sytuacja tylko pokaże jakby jakąś waleczność. E, ok? Bo znowu to jest, to są ci wszyscy ludzie, którzy są dookoła niego. Zobaczmy, co ci tutaj tarot radzi, więc może się ostro skończyć. Ok, już coś mi tutaj chce wypaść. Paź e, mieczy, czyli ty, ale on jest tutaj w tej postaci takiej obserwującej kogoś, obserwującej sytuację i właśnie rycerz pentakli, czyli twoje wyzwanie, tak? Wy, wypadły nam te karty podstawy, tak? To, co ty zapoczątkowałeś i co ty chcesz osiągnąć, kontra wyzwanie, prawda? Czyli ta druga osoba. I też zobaczmy, mamy te dwie osoby, ok? I dla mnie w tej talii rycerz pentakli mówi o tym, że trzeba się spotkać, trzeba się spotkać po środku. On ma dla niej prezent, ale on jej pokazuje, jaki ma dla niej prezent, czeka teraz, aż ona wyjdzie do niego, ok? Więc, więc dla mnie w tej talii ta karta pokazuje, że trzeba się spotkać po środku, tak? E, ale te karty również mówią, żebyś obserwował sytuację, bo w, w tych dwóch e, e, właśnie kartach możesz e, w ogóle nie, nie, jakby nie zauważyć tego nastawienia tej osoby. E, jakby możesz nie zauważyć, jakby jaka jest dynamika sytuacji, bo prawda, zaślepiony jesteś tutaj jakby swoim torem, jak to ma iść swoim torem. Ale zdecydowanie zbadaj. Zbadaj również szczegóły, zbadaj, co na przykład ta osoba robi, albo przygotuj się jakoś. Jeżeli to jest jakaś rozmowa o pracę, to bardzo przygotuj się e, jakby jakąś wiedzą o tej osobie, tak? Bo jakby na przykład dowiedz się, co ta firma robi, e, żeby mieć tą wiedzę, kiedy nastąpi spotkanie, bo będziesz musiał się spotkać po środku, tak? Wyjść jakby naprzeciw i tak jakby ta osoba również będzie musiała tak jakby przyjść albo być zainteresowana, ona musi być zainteresowana tym, żeby przyjąć od Ciebie to, co Ty chcesz dać, więc przygotuj się do tego. Myślę, że te karty pokazują. I zdecydowanie nie ignoruj tego Twojego wyzwania, tego problemu, który tutaj jest, bo rycerz mieczy jest trochę chaotyczny, on ma swoją ideę, on chce teraz szybko, już, zaraz. Natomiast rycerz pentakli jest przygotowany, on jest cały uzbrojony, on ma zasoby, on czeka, on jest już gotowy do startu. Natomiast rycerz mieczy rusza zanim, prawda, zapnie, zapnie guziki, ok? To on już po drodze to wszystko robi. Natomiast rycerz pentakli jest przygotowany. I myślę, że jeżeli zależy Ci tutaj na tej osobie i coś chcesz od tej osoby, to musisz um, tutaj jakby zdecydowanie zobaczyć, jak ona działa i w jakiś sposób się tutaj dopasować, bo inaczej sprawa się tu nie uda, może się nawet rozpaść i powstaje konflikt, odparcie, bo tutaj są wszyscy na jednego, czyli odparcie tego, tej, tej inicjatywy tutaj. No dobra, myślę, że to wszystko, byki. Pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnym miesiącu.